So I do it like you.
No, sąsiad. I'm coming! Idę po sąsiada. Dobry sąsiad.
Wczoraj
Ja nie gotowy, ale zaraz będę, chodź.
okrążyłem cały blok naokoło.
O, biedny. Nie powinienem cię napisać.
Spotkałem słodką panią, która mi mówi, zobaczyła się na moje te dziury i mówi, to teraz takie spodnie się nosi. Ja mówię, że no można i takie. A ona takie mówisz, w sumie to i majtki na głowie można nosić. <laughs>
Nie wiem. Tak ci powiedziała? Kamil.
Cześć, Kamil, bardzo mi miło.
Maciej, zapraszam. Zaraz zadamy, sprawdzimy, o co pytali cię fani, ale ja jeszcze chciałem zapytać, jaki masz stosunek do księży?
Nie podoba mi się to, że Kościół wpaja ludziom, że zakon, czyli robienie pewnych uczynków przybliża ich do Boga. Bo prawda jest taka, że zbawienie jest z wiary. I jakby zbawienie polega na tym, że my wierzymy w fakt tego, że Jezus Chrystus był, żył, poszedł na krzyż i zmartwychwstał. I to jest zero-jedynkowe, albo w to wierzysz, albo w to nie wierzysz. I to, co przemawia jeszcze za tym, to fakt, że to jest po prostu wpisane w historię człowieka. I to nie jest charakter spekulatywny. Księża troszeczkę wypaczają to, ponieważ nakazują ci się spowiadać, nakazują ci się, musisz leżeć krzyżem i tak nie będziesz nadal godzien. Ja na, ja w, na Ewangelii buduję jedno podstawowe prawo, które Bóg nam nakazał. Mamy kochać Boga i bliźniego siebie jak, swojego, jak siebie samego. I to jest podstawa w ogóle chrześcijaństwa, jakby clue, jakby całości. Cała reszta jest wypadkową mojej relacji z Bogiem, którą sam buduję w swojej codziennym, w swoim codziennym życiu. I jakby ludzie, którzy są stawiani w postaci księży, w postaci pastorów, powinni być pewnego rodzaju nauczycielami, ale nie uzurpatorami władzy boskiej.
Mhm.
I nie stwierd- jakby nie tymi, którzy jakby przez których jedynie do, mamy dostąpić zbawienia.
To, to, to żelazko może.
Tak, myślę, że jest niepożądane.
Mam nadzieję, że nie widać was.
Super.
Widziałem to. Dobra?
Cześć, tu Ekskluzywny Menel. Ja jestem w kawalerce Łukasza Jakóbiaka, a Was zapraszam na najbliższy odcinek, w którym będę gościem. Emitowany będzie w najbliższą niedzielę.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z Londynu. Idę właśnie na swoje pierwsze zajęcia na Russell Square. Natomiast za mną pierwsza noc u mojej nowej rodziny. Dobrze mi się trafiło, ponieważ rodzina bardzo miła, pomocna i komunikatywna. Cieszę się, bo również poza szkołą będę mógł z nimi rozmawiać i szkolić swój angielski. A, a po co? Wiadomo po co. Ponieważ chciałbym swobodniej móc rozmawiać z gośćmi, którzy przychodzą do kawalerki, a właściwie przyjeżdżają z zagranicy. A oto i moja szkoła.
To jest takie miejsce odpoczynku między zajęciami. Nieprawda, że przyjemne? No, it's okay.
Oh.
Thank you.
Is it recording now?
Yeah. It's recording.
Yeah? What is it?
I know I'm vlogger, so I'm vlogger, so I'm recording everything.
Huh?
Okay, let's do this.
Oh, you record everything, huh? Oh. Hello. Come and have some food.
Ooh, <laughs> my camera. Can I have uh, fruits? Can I have a fruit? And water, but not from the fridge.
Hey, no.
Mamy teraz przerwę. Jest piękna pogoda, można iść na chwilę do parku i zamierzam to zrobić. Mam nadzieję, że mi nic nie potrąci. Zobaczcie, jak tu jest cudownie. Hi, my friend. I'm okay, and you? Say hello to my Polish audience.
Hello, my name is Julio.
Where are you from?
I'm from Argentina and I...
And he's trying to not do not to speak uh, Spanish.
No, I don't Spanish.
Cześć kochani, kolejny dzień szkoły przede mną. Dzisiaj taka typowo brytyjska mm, pogoda, natomiast mi to zupełnie nie przeszkadza. Dzisiaj mamy piątek, a zajęcia aż do siedemnastej, natomiast y, będą też takie zajęcia jak iLab, czyli praca z komputerem, przy komputerze, e, różnego rodzaju zadania, ćwiczenia. Też widziałem trochę dłuższą przerwę na lunch. Dzisiaj poniedziałek, e, w Polsce święto, właściwie tutaj też bank holiday, natomiast zajęcia są, co prawda krótko, bo tylko dwie godziny, później pewnie jakiś spacer, integracja. Witam.
Witam, y, tak. <laughs> jedenaście, prawie jedenaście lat za granicą.
So... Nie wiedziałem, że... A tak czułem, że jednak pani dyrektor jest Polką. A, dzień dobry, dzień dobry, to ja siadam. Wyłączam, przepraszam, jestem na dywaniku, pani dyrektor, pozdrawiam gorąco. Nie, na kawę przyszedłem, na kawę. No dobrze, dzisiaj mamy czwartek, ostatni dzień mojej szkoły. Koniec kursu, czas wracać do domu, było fantastycznie. Mam nadzieję, że poprawiłem swój angielski, jestem wręcz przekonany, że poprawiłem, ale będziemy mogli to sprawdzić przy kolejnych wywiadach z gośćmi zagranicznymi. Oczywiście nie zamierzam przestać uczyć się angielskiego, e, przebywając w Polsce. E, dlatego mam nadzieję, że szybko to sprawdzę, e, zapraszając kolejnych gości do mojego programu, którzy przylatują do Polski.
So I do it like you.